Znowu marble. Ła!
Później zrobię... Co?
No spij.
<laughs> Ale duże jest to bagno, Jezus Maria, ty.
O. Już mam wojnę z tym.
Jedna maska napieprza całą armię. Ło! Nie zauważyłem. 38 HP mam.
<laughs>
Ja nie wiem, czy się tu nie wywala przypadkiem zaraz.
Ulotnij się.
No ja no, lotnię się, bo tu nie ma co.
Nie no, nie ginmy tak od razu.
Będę musiał sobie coś... No postaram się, ale dostałem, chłopie, double tap od tego, od macki. Mam 38 HP. Więc nie wygląda to dobrze, więc muszę jakieś motylki pozabijać, no na bagnie wiadomo jest średnio z tym. Przed nocą chciałbym się uwinąć stąd.
No czaję, czaję.
No, kolejna macka. Się boję, że zaraz dostanę, naprawdę. Chłopie, jeden tap, ja nie żyję. Błagam, mogę po prostu wyjść?
Dobra, to już się robi razy dwa. Drugi stak trawy.
Jeszcze mermy zasrane.
No nie, no serio, jakieś mięso by się przydało. Nawet kreta nie jestem w stanie znaleźć. Tym bardziej, że pada.
A nie, nie, błagam. Nie, nie, błagam, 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 nie. Dobra. Żyję. Chill. Nie ma co się martwić. Jeszcze będzie mi merma teraz goniła. Nie goni. Tylko nie, no błagam, nie. Dwie mermy mnie gonią. A to legitnie zginie zaraz.
Dobra, uciekaj, nie patrz się na nic.
Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, na pustyni jestem. Co za syf.
Tu jeszcze coś jest. Kurde, ty wielka ta mapa, no naprawdę.
Kolejna pustynia, to ma chyba Wold Goaty.
Nie wiem, czy się nie spotkamy po drodze.
Jezus Maria.
Jak mi się coś zdaje.
No czekaj. Oj, tu panie królecie. Psy. Ja HP nie mam.
O, jest kret, jest kret, jest kret, dawaj go.
Nie jest dobrze.
No chodź. Wychyl. Dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, wychylaj, nie denerwuj mnie. On cokolwiek lubi zabierać, czy bardziej się pod coś rzuca?
Kamienie, flint i ten.
O!
I złoto.
O, super.
I diamenty.
Odliczałem, akurat wychylił.
Dawaj.
Psy chłopie idą.
No właśnie, kurde, słyszę.
Jakby to.
Czekaj, gdzie ty jesteś? O mój Boże.
Jest problem, ja tu się wywalę, jeśli zginę tu. Że co? Dostanę jednego hita od nich, ja nie żyję.
Czy ja przeżyję, ale jest taki problem, że musiałbym upiec mięso i ściąć drzewo. A... O, no to fajnie.
O, już jest. Dobra, nie żyję. Dobra. Raz, dwa. Raz.
Dobra. Zabity jeden.
Raz, dwa. Raz zabiłem. Ja nie żyję. Jezus Maria, już mam taki stres.
No właśnie, ja tak samo. A ile ich tych psów teraz?
Mam coraz więcej, na początku chyba 4.
No wiem, a teraz były dwa, nie?
No chyba.
Czy stara się przestraszyłem? Myślałem, że to pies.
No trochę to pies, no. Jezu. Ta gra chce mnie zabić. Skończyła mi się pochodnie i mnie goni pająk. Ale gambluję, ale gambluję. Jakby na kliku. Normalnie. Co to jest?
Co to jest?
Co ja robię?
O ja... Nie gadaj, że do mnie ten świntuch przyleciał z bagna.
No merm.
No.
O, obsrany.
No, goblinek.
<laughs>
Dobra, w dupie z tym, ja muszę sikierę.
Gdzie są motyle? Halo.
Czekaj, muszę sikierę stworzyć i drzewko chcesz trzasnąć. Pach, pach.
Dajcie motyla jakiegoś, błagam. O, please, please, please. Dobra, jeden.
Co, jako leczenie, nie?
Do 120 musisz podrzucić. A, to 46 już.
Kurde, sanity mi zabiera ten monster meat nawet upieczony.
I HP ci jeszcze zabiera.
No dobra, ryzykuję, muszę zjeść coś. No dawaj, cio. Tego Nightmare Fuela to my już na starcie będziemy mieli full.
No i bardzo dobrze. To jak będzie pełnia, to ten. Jeszcze mnie żabok, no przestań mnie denerwować, żaboku. No żabson mnie atakuje, no.
O, poczekaj, poczekaj. O. Ła. Jest ten. Ten taki ogromny.
Jakie ogromne.
No ten taki, nie wiem. 400 HP ma.
Dużo informacji mi dasz. Nie wiem, o czym mówisz.
No ten cień taki.
A, ten taki zawistny.
No, dawaj, dawaj.
Okej, okej.
Muszę go pierw zabić.
No nie mogę go trafić, zajebisty jestem. O, sanity odzyskałem i o, na tym się skończyło.
One szybkie są.
Jak się trawą się dodawało do ognia, nie?
Trawa, patyki, deski, trawnik, logi.
No cacy, tylko wypadałoby... Dalej mięsa nie mam zbytnio.
A, musisz zabijać. Sorry. Jesteś stworzony do kłusowania.
No.
Aktualnie to jest tylko problem. Później jak już będziemy, wiesz, gdzieś ogarnięci z bazą, to będzie chill.
No wiem, wiem. Wiem, ale potrzebuję żarcia. To nie zmienia faktu. O ten z okiem. On daje mięso?
Tallbird. Daję, chyba dwa nawet.
No to ja go walę normalnie.
Dwa, jeśli ten biegnie na ciebie, to pierwszy hit to zawsze musisz go wybejtować dopiero później.
Raz, dwa. O!
O, kolejny walrus. Tu.
Ała, ale mnie klepie, nie umiem z nim walczyć, nie pamiętam.
Dwa hity, dwa hity, mordo.
A po jednym go będę klepać. No dawaj. No i co? Co zawracasz?
Ja tentakla waliłem po jednym.
Ty no nie wierzę.
Się obsrał zbroję, więc ci poradzę.
Nie wierzę. No.
Chojrak w świecie. Znaczy <laughs>
Dobra. Potrzebuję jedzenia.
Co ja gadam?
Dobra, nie pamiętam nawet gdzie ognisko rozpalałem.
Ale jest progres, kolego, jest progres.
Coś nowego?
Muszę przyznać. No, mam 114 HP, a nie 30. Jest dobrze.
Szysze były do plantowania drzew, tak?
Znaczy, że... Jest, jest, jest. Od razu jak ścinasz drzewo, to plantuj.
Tak, właśnie tak robię.
No i G. No i G mood.
Muszę nowe ognisko zrobić. No nie pamiętam gdzie tam to jest. Cyk.
Może się zamieniło już
Kuk, kuk.
w popiół.
Nie no, chyba nie. Aż tyle czasu nie minęło.
Nie no, się szybko zmieniają. Szybko się zmieniają już. Ja mam dwa morsele i 4 monster meaty. Dobra, walę się z Knightem.
No dobra.
Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz. Raz. Dwa.
Kurde, mogłem trochę później zrobić tak ognisko, ale no dobra.
Raz, dwa. Raz. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. No i dobra. Ja tu mam do zabicia, chłopie, 4 nighty. Dwa kilo.
Dasz radę, czy wrócimy?
Spróbuję. Ja aktualnie teraz chcą się no, w dwójkę mnie sklepać, no ale ja się nie dam.
No dobra.
Już mi jeden hitnął.
Czekaj, bo gdzie ty jesteś? Znajdę cię. A tam, dobra. Dobra, to powinniśmy...
O nie, czy nie zginę.
A nie, nie powinniśmy się spotkać. Ty masz raczej zaułek ślepy.
Nie, ja się nie z nim klepię już, wiesz? Ja się tu wrócę po prostu.
Dobra.
Jednego zabiłem, ale dostałem gangbanga.
Nie no, to nie ryzykuj, nie?
Już 30 HP mam z powrotem. Dobrze.
No i super, wracamy do standardów.
No tak. Ja lubię ryzyko. Ja lubię ryzyko po prostu. A później mi się nie będzie chciało wracać, to jest problem.
Bo no, wrócimy razem.
No. Trzeba będzie. Tylko mówię, ja bym się rozstawił po prostu szybką bazę z crockpotami, nazbierał pierogów i lecimy na Dragonfly od razu z hambatami.
Od razu Dragonfly'a, tak? Z buta?
A co? Z buta wjeżdżam. No nie ma co się walić, no. Mówię, na zimę pierwszą to będzie tak broken, chłopie, start, że masakra.
No dobra. Się ogarnie.
No. Gdzie ty żeś tam pobiegł, chłopie?
Ja se przeczekam do końca. Aż dzień nastanie.
Mhm. Dobra, a nawet nie mam logów, ty, nie mam logów. Ale masakra. Tombstone'a by się przydało znaleźć.
A, to do respa, no, no.
No, to oazę znalazłem.
A właśnie co było?
Więc Antliona będzie.
No, tak szczerze. A!
Jeśli masz ten, tam, to jest, masz ten desert z tym.
No. No, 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 pamiętam już, pamiętam.
Dobra, jest problem.
O, drzewo wyrosło, witam. Dobra, ja jeszcze idę szukać posiłku, bo to jest masakra.
Nie, nie, nie! Ale tu chłopie, ale mermy balachę zakładają temu. Dwóm <laughs> maskom. <laughs>
A te hełmy jak się tworzyło przy tym śmiesznym urządzonku, nie?
Jakie hełmy?
No ogólnie.
No, Alchemy Engine. A ja już mam sprekraftowane, więc ja wystarczy, że postawię go. Już mam jakby skraftowany cały.
O, dawaj. O. Pach. Dobra. Pach, pach. No nie, ja nie wiem kiedy go mogę dwa razy atakować.
Pierdolę.
No dawaj, przywal. O, nie trafiłem. Ale emocjonująca walka, kur...
<laughs>
Więcej obrywam niż zadaję, kur...
Najważniejsze. <laughs> A z kim walisz się?
<laughs> No z tym jednookim, kurwa. Ale jak mi wyjebie teraz, to ginę.
<laughs> No nie, no błagam.
<laughs> Ja no mam 130 HP. Ale jest niebezpiecznie, bo hełm straciłem.
O, to masz te hełmy. <laughs>
<laughs> Dawaj, a? Ty bejta. Dobra.
No dawaj motyl, stań w końcu, no dzięki. No ty kurwa szmato. No błagam, błagam, stań, ja chcę cię tylko zabić.
A ptak mięso dawał?
Nie?
Co on dawał?
Nic.
A. Okej.
Nie no, dawał mięso, Marcela dawał.
Mamy już po ognisku, fajnie. Fajnie było.
Fajnie, że się pobawił?
No. No masz już mniej więcej gdzie ten? Gdzie byśmy stawiali?
Nie? Nie, od... Błagam, motyl, nie odlatuj teraz. Dzięki. Jeszcze masła nie dropnąłem w ogóle. Przewalone. Ale już cały świat jest zwiedzony ogólnie. Cały świat mamy zwiedzony. Mordini.
No, jeszcze tu u mnie dokończyć i mamy zwiedzone, no. Ale to wiesz, możesz się zastanowić od razu, gdzie byśmy chcieli się rozkładać.
No właśnie wiem.
Robię reflin, tak, o kamień.
Tam jest mozaika, tu jest mozaika.
Tak, żeby mniej więcej do wszystkiego było blisko.
Na biomie kasztanowym, myślisz?
Nie wiem.
On już został wywalony na samej górze, więc też nie.
Też lipa, nie?
No. A patrz, jak zobacz, patrz na mnie i tak lekko do dołu może. Byśmy się rozstawili na tym jasno-zielonym.
Nie najgorzej.
Co sądzisz?
Tu masz bagno, masz spidery.
Wormhole.
Jest wormhole, jest oaza.
Wormhole. I trochę wyżej też jest wormhole.
No. Do tego.
O, touchstone jest trochę wyżej też.
Dobra. Trochę daleko do mozaiki.
Ale to nawet lepiej. <laughs> Dużo drewna. Oaza.
Chyba że na tym zielonym trochę wyżej.
Tam gdzie nad naszym portalem?
Jest port. Albo nad naszym portalem, albo tam na prawo. No.
To będzie możliwe, że będziemy dostawać z mozaiki, wiesz?
Co dostawać?
Meteorytami.
Aha. No nie wiem, to wybierz. No ja bym...
To wybierz, nie wiem czy w sumie. Bo ja bym chciał na kasztanowym, ale kasztanowy jest daleko.
Gdzie jest ta mozaika?
No cały jakby środkowy pasek. Patrzysz, to masz cały środkowy pasek od portala do lewej i do prawej to jest mozaika.
O. No nie wiem, to wybieraj.
To nie wiem, to wybierz. Ja bym powiedział, że trochę no, na tym jasnym zielonym byśmy się rozsadzili.
No to można.
To jest w miarę w centrum. Wormhole mamy i zakładam, że one lecą do góry. Blisko do bagna i tam będziemy sobie zbierać ten katricy i one ci się chyba przydadzą do książek, więc to jest spoko.
No może być.
Blisko do Dragonfly'a będzie od razu, jak chcemy z nim walczyć tak wcześnie. Moim zdaniem to jest perfektą miejscówka.
No można, nie wiem, możemy spróbować.
No to dawaj. Co zaszkodzi?
Okej, a tu złoto jest. Biorę. Jasne, że biorę. Zobaczymy. No dobra, to ja już powoli do ciebie idę. Weź jakieś mięso. Pozałatwiaj.
Mam morsele 2.
No, to się przydadzą. Bo jest lipa. Tutaj mam cmentarzysko.
8 monster meatów mam, to się przejdziemy do jakiegoś świnki, tam zmienimy w Werpiga. Tak sobie myślę. I chodź już do mnie, to powiesz mi, gdzie mam tak dokładnie się rozstawić.
Uuuu! Świniok mnie zaatakował. Dobra, spaduwa, gostek. No ty no biegną za mną w dwójkę.
<clears throat> Gangbang.
Dobra, wracaj do siebie, chłopie.
Dobra.
O, unik.
O, dobra, już tu będę wycinkę robił.
Dobra, rób. Czekaj, bo mnie goni. Drugi nie nadąża. Dobra. Przynajmniej blisko do drzew mamy, nie? Chociaż tyle.
No.
Będzie trzeba latać.
Ale to spoko, będzie łatwiej z plantowaniem tego, ze spawnowaniem Trigarda Nightowi.
No nie wierzę, że za Chesterem biegnie, nie? O, dobra, z pająkami się klepie. Łatwo z tobą. No dobra, jednak nie. No nie wierzę, Chestera mi klepie. Jeszcze pochodni nie mam. Dobra. Rób. Rób. Dobra, dzięki. Nie wiem, jak go zgubić, ty, no nie wiem.
No co cię goni?
Zostawiam Chestera, kurwa.
No to cię goni!
No ten Morseusz, nie wiem, jak on ma.
Chodź do mnie. Nie, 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 nie.
No jeszcze zgubiłem Chestera, no zajebiście. Dawaj, Chester.
Idę do ciebie. Chodź, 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 chodź. A.
No ten.
Nie, jakoś personal beefa ma z tym. <laughs> Z Chesterem, chłop. <laughs>
Kurde, niech ta noc mija, ja potrzebuję jedzenia.
Dobra, nie, jak ta noc minie, to ja gościa niszczę. Ała, dobra, nieważne. O, dobra, teraz mnie będzie gonił. Skurw, ty. Możesz spierdalać?
Dobra, jedzenie potrzebuję.
Masz morsel. Masz monster meat. O! Błagam, błagam. Kręć się jak twister, dawaj. Moto, dawaj, dzięki. No ty... Nie, no nie zbieraj, no mówię nie zbieraj, to jest niepoważny. Zabijesz tego merma? Będzie mnie w***ał.
O. Dobra, super. 8 monster meatów, no ładnie.
No, żebym się napracował. A tak naprawdę psy leżały na bagnach, to zebrałem.
A. <laughs> No dobra. Weźmy to, ugotujmy. No, pewnie połóż to.
Ugotowane, ile mi dawało?
No ty kurwa, no dopiero się leczyłem, no błagam, no.
Dobra, wyrąbane mam w te sanity.
I patrz go. I będzie mnie kajtował.
Dobra, ja się
Ja go muszę zabić.
zajmę tymi stworkami.
No co? No ty... Jak on jest tak szybki? Weź go zabij, weź go zabij. Ja się w***ę zaraz.
Ale powiedz mi, czemu on nie odpuści?
No błagam. Jezu, nie wiem, ale mnie wkurza. Weź go zabij, weź go zabij, błagam.
Nie mogę go trafić, bo się... On dalej na ciebie, dobra, dobra.
Czemu dalej mnie goni?
A, bardzo dobrze, że cię gonił.
Nie cierpię kajtowania tych kurów.
Dobra, dawaj, dobra, ładuj go. Ja go mam na sobie.
Chłopie 20 HP, ja na hita ginę.
A.
Czekaj, motyl, weź się zatrzymaj, no.
On się leczy?
Tak.
Dobra, luks. Dyntkę ma.
Zabijesz go?
No.
Dobrze, ja mnie wkurzył. Dobra, karczujemy, karczujemy. Halo, halo. Budowa, wiesz. O ty kurwa, tu.